Witam szanowni w kolejnym odcinku z cyklu Tips and Tricks. Dzisiaj chciałbym pokazać Państwu szybką i łatwą metodę, jak można nieco przyjemniej wprowadzać kolejne elementy do naszego rysunku. Normalnie, jeżeli chcemy narysować jakiś element, wybieramy linię lub jakiekolwiek inne polecenie. Wstawiamy na przykład punkt początkowy 0, 0 i długość powiedzmy 200. Mamy linię, która ma współrzędne 0, 0 oraz 200, 0, ponieważ na osi X ma długość 200, natomiast kąt, pod jakim jest narysowana, to kąt zerowy, a zatem współrzędna Y to jest 0. Teraz, gdybyśmy chcieli narysować po raz kolejny linię, która zaczynałaby się w końcu naszego poprzedniego odcinka, musielibyśmy wprowadzić współrzędne 200, 0 i moglibyśmy rozpocząć dalsze rysowanie. No ale na przykład teraz interesuje nas już tylko długość 155 i kąt na przykład taki jak jest, czyli 132 albo 133 stopnie. I teraz współrzędne byłoby nam już dość trudno określić. Aby jednak nie mieć z tym kłopotu, wystarczy przy wprowadzaniu kolejnej linii, jeśli chcemy znów zacząć w punkcie końca naszego poprzedniego odcinka, wystarczy wprowadzić małpę i nacisnąć Enter. Wtedy AutoCAD automatycznie odnajdzie nasz ostatni punkt, w którym wprowadzaliśmy elementy i rozpocznie rysowanie kolejnego odcinka od tego punktu. Łatwe, a jednak trzeba wiedzieć, gdzie kliknąć, żeby nasza praca była bardziej przyjemna. Dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam do oglądania kolejnych odcinków z cyklu Tips and Tricks zamieszczanych na CAD Portalu.